Co będzie, jak was nie będą chcieli w przyszłości? Bo porobicie kariery, będziecie znani, popularni, będziecie podpisywali autografy, będzie wam się wydawało, że bez was nie ma życia przez to. Ale przychodzi taki moment, że mówią, panie, już dziękujemy. Jest taka anegdota, że życie aktora składa się z 4 etapów. Pierwszy etap to jest taki, o Jezu, co to jest Pazura? Drugi jest, dajcie mi tego Pazurę. Trzeci jest, dajcie mi takiego jak Pazura, tylko żeby był młodszy. I ostatni etap, a kto to był Pazura? Nie ma inaczej.
Na którym etapie?
Wiesz, i ja gdzieś podświadomie nam to tłumaczył Janek Machulski, profesorowie, że my musimy być przygotowani, aktorzy, do tego, że w pewnym momencie no, już nie będziesz potrzebny. I teraz tak, pytanie, czy są czasy takie nie inne. Akurat w tych czasach możesz sobie założyć restaurację, wcześniej się jakoś zabezpieczyć, możesz sobie inne rzeczy tam zrobić, czy bogato się ożenić. Zawsze jest jakieś wyjście <laughs> dla biednego chłopaka, dla artysty. Bo wiesz, jak jesteś na szczycie, to te kobiety cię kochają, trzeba to może wykorzystać, nie? Ale ten. Ja się tam zakochiwałem z miłości właśnie. Prawie kobiety. Nie, ale to jest i to trzeba być psychicznie do tego przygotowanym, że powiedzą nie, no nie, no nie.
Na którym z tych czterech etapów jest teraz Cezary Pazura?
Ja jestem między dwoma ostatnimi chyba. Chociaż nie wiem, nie, to jest anegdota oczywiście, ja nie wiem. No ja walczę, to ja jestem taki charakter, że jestem tygrys z chińskiego horoskopu. No tygrys musi się dodrapać do wszystkiego. To jest to, słuchajcie, ja, wierzcie mi, pazurami.
Pazurami.
Jak się dowiedziałem, że Marek Kondrat kończy karierę, ja byłem załamany. A z drugiej strony tak siedzimy z Olafem, sobie myślimy, Boże, Olaf mówi, że ale to jest wstrząsające w naszym kraju, że generalnie, jakby tak spojrzeć prawdzie w oczy, jakby każdy z nas miał inne źródło utrzymania, podejrzewam, żeby też z ochotą już sobie dał spokój. Bo wierzcie mi, że tych miłych chwil jest... No to jest tak malutko, a w tej chwili przy tej ilości gazet, tych wszystkich tych portali, to oczywiście mówię o tym hejterstwie, o tym jak zaczniesz to czytać, to no się odechciewa żyć. A wydaje się, że masz dorobek, że coś tam ważnego nie powiedziałeś, czy zostawiasz po sobie. To co Julek Machulski powiedział, jak wyszedł po Titaniku, reżyser Cameron, wyszedł, Oscara odbierał, mówi, jestem panem świata, a Julek mówi, no bez przesady, no zrobił film. Najlepszy wtedy, no ale to jest tylko film. Najlepsze filmy z Chaplinem, no już teraz tak nie ten oglądamy, bo to Chaplin, ale no co to za... No to się wszystko... Nic się tak szybko nie starzeje jak sztuka filmowa i sztuka aktorska. Bo teraz w aktorach co innego nam się podoba niż kiedyś. Kiedyś mówili do Teraz już normalnie. Im gorzej mówi, tym lepiej wygląda. Tak. Jadwiga Chojnowska, która nas uczyła, mówiła zawsze, mówi, ja was